Riksza Miłosierdzia.
To jest zaszczyt móc taką książkę opublikować o kobiecie, która jest no, dla nas wszystkich takim świadectwem wiary.
A teraz nasi filmowcy, bo też kilka lat temu, w którym to było roku, opowiedzcie, jak to się stało, że na ten temat natrafiliście, no i dlaczego w ogóle takim tematem zainteresowaliście się w swojej pracy filmowej. Tematem też odległym, wiemy, że najczęściej w Polsce raczej, powiedzmy to tak brzydko, sprzedają się tematy, które związane są z Polską, a tutaj gdzieś daleko w Pakistanie coś się stało, ktoś jest aresztowany. Jakie to były początki waszego związku z Asją Bibi?
To może Maćku, ty opowiedz, bo to ty ten temat jakby znalazłeś podczas prac. Kiedy to było?
No, znaczy początek, cała historia zaczęła się właściwie od tego, że właśnie wspólnie z Salezjańskim Wolontariatem Misyjnym robiliśmy całą serię filmów o sytuacji chrześcijan w Egipcie, sytuacji chrześcijan syryjskich, no i <clears throat> chyba to było w 2013 roku, w Wielkim Tygodniu. Wracałem kończyć montaż filmu o Koptach w Egipcie ze swoim montażystą Marcinem. Mieliśmy tam zrobić parę poprawek, no i zatrzymaliśmy się na zakupy w supermarkecie gdzieś pod Krakowem. Tam właśnie wśród tych wszystkich towarów mój wzrok przykuła książka właśnie tak gdzieś tak zagubiona, gdzieś tam była wrzucona. To też było dziwne, że w supermarkecie. Podniosłem, patrzę, bluźnierstwo, Marcin robił zakupy, ja zacząłem to kartkować, no i tak właśnie wpadłem na tą historię w taki sposób.
Riksza Miłosierdzia.